Dzień dobry. Nadajemy z kanciapy. Powiesz dzień dobry?
Dzień dobry.
Siedzimy z Grześkiem i wpadliśmy na pomysł. Z uwagi na to, że gdzieś z 2 tygodnie temu dostaliśmy piłę do testów od kolby. No. Już była ciochana w lesie ze 3 razy. Miłosz nawet ją ciochał i przeżyła. To już coś. I co? I pomyśleliśmy, że zrobimy do niej pochwę ze skóry na pasek. Więc film nie będzie o pile. Piły jeszcze musimy parę razy poużywać, żeby się na jej temat wypowiedzieć uczciwie. Ale zrobimy filmik z pochwienia, bo piszecie do nas często. Chcecie oglądać, jak coś tam robimy ze skóry, więc spełniając wasze marzenie. <laughs> Opochwimy dzisiaj gomboja. Co? Tak sobie ostatnio przeglądałem filmiki i się okazuje, że chyba jeszcze nigdy nie robiłem na tych filmikach szablonu. Więc zaczniemy od zrobienia szablonu na piłę. Może się komuś przyda, może się sami zaczniecie bawić. A zrobienie dobrego szablonu to jest ważna rzecz. Wiele od tego zależy. Więc do szablonu będzie potrzebny blok. Ja używam bloku technicznego z bardzo prostego powodu. Kiedyś robiłem szablony na bloku rysunkowym albo na papierze do drukarki takim zwykłym, ale strasznie ciulowato się później to odrysowuje na skórze, a blok techniczny jest grubszy i po wycięciu się fajnie odrysowuje, więc można to zrobić wygodniej. No plus jest też taki, że jak będziecie robić więcej sztuk, to taki szablon z bloku technicznego można sobie zachować. Taki tam ze zwykłego papieru, to jest kiepska sprawa, więc szablon. Żeby przygotować sobie dobrze szablon, prosta sprawa. Złożyłem kartkę A4 bloku technicznego na pół, bo jak sobie złożycie na pół i odrysujecie sobie połowę, to później po wycięciu macie symetryczny kształt. Logiczne, oczywiste, właściwie tak. Żeby zrobić dobrze szablon, trzeba przewidywać, że skóra jest grubsza. To pierwsza sprawa. Ja będę gomboja opochwiał chyba w 3 mm, bo chciałbym, żeby ta pochwa była taka mocno, mocno heavy duty. Więc też przewiduję sobie to, że rękojeść jest trójwymiarowa i gruba, więc zostawiam sobie trochę na dodatku i zaczynam od... Chcę, żeby zobaczyć sobie, ile będzie wystawać. O, tyle chciałbym, żeby wystawała, żeby była bezpieczna. Więc sobie ją odrysuję. Jak znajdę cokolwiek do pisania. Bóg zapłać, dobry człowieku. O, tak zrobimy.
Zrobiliśmy tak, żeby wystawała dupka z tym miejscem, które jest na temblaczek przewidziany, albo tam na karabinek. O! Odrysowałem sobie kształt pochwy, znaczy kształt piły właściwie. Teraz muszę sobie dodać tylko miejsce na szew. Wymurzyć kształt. I co? I tutaj sobie zrobię łuczek delikatny krzywikami. I zaraz zobaczycie, jak wygląda gotowy szablon na pochwę. Niektórzy dokładają tutaj od razu do szablonu też pasek, który później wywijają, przyszywają do pleców i mają szlufkę od razu. Mi się to nie podoba, bo gdzieś tam kiedyś usłyszałem, że dobry pochworób nie robi tak, żeby było widać mizdrę, czyli lewą stronę skóry, więc doszyję po prostu pasek sobie oddzielnie, żeby był gładki z zewnątrz, żeby był licowy. I zrobię chyba jeszcze szlufkę taką, że dołożę D-ringa, żeby można było zrobić sobie albo danglera, czyli dodatkową szlufkę na dyndaczu, albo żeby można było szlufkę odpiąć, zamontować ją sobie wysoko na pasku, albo żeby do D-ringa można było przyczepić sobie karabinczyk i żeby ona się mogła tam gdzieś bimbać przy plecaku albo co tam. No. Wyciąłem, trochę pokombinowałem. Wyszedł mi taki ten. Porobiłem tutaj małe łuczki. O tym też warto pamiętać, że skóra nie lubi ostrych kątów i ostrych rogów i w ogóle, więc warto sobie pozaokrąglać, bo to po czasie gdzieś tam wygląda tak lekko słabo. No, przewidziane jest, że będzie zszyta. O, przewidziane jest, że będzie zszyta tutaj. Po farbowaniu i zszyciu postaram się uformować troszeczkę na mokro, więc zobaczycie, jak to wygląda. Najpierw zanim zszyję, to oczywiście pofarbuję, przyszyję szlufkę i będziemy walczyć dalej. Jak się wyciągnie bardziej nożyk, to się lepiej wycina łuki, bo on się trochę gnie. Jakby co. A, takie rzeczy. Od razu szlufeczka.
Przypalę krawędzie od razu paska i tego brzegu, którego już nie będziemy później kleić ani zszywać, więc no. Fajnie będzie, jak będzie ten. Dobra, będziemy przyszywać szlufkę pierwszą. Zamiast D-ringa dałem ramkę, żeby się nie kiwała na tym. Żeby się nie kiwała na drugiej szlufce. Prosto jest, jest. Kiedy już przyszyliśmy szlufkę, wzięliśmy łyka zimnej kawy, która zdążyła nam ostygnąć, bo jesteśmy pracowici. Przystępujemy do jakże przyjemnego etapu używania butaprenu, czyli tak zwanego fazokleju. Nie róbcie tego, dzieci.
Jak to mówi Grzesiek, kiedy klej przestaje się już kleić, to znaczy, że jest gotowy do klejenia. Proszę bardzo. Mam też klipsy, które mi strasznie pomagają trzymać. Niektórzy się stresują, że te klipsy zostawiają takie na skórze ślady. Natomiast ja zauważyłem, że podczas procesu rozklepywania szwu, czyli po prostu zawsze sobie popukam, żeby wygładzić szew, to znikają, więc można używać ich bez obaw. W razie czego, jak się martwicie mocno, zawsze można podłożyć sobie kawałek skórki, no. Myślę, że już się skleiło. Przeszlifuję troszeczkę brzegi. Tyryn, żeby było równiutko i wtedy się lepiej przypala krawędzie. Szyję wtedy uformujemy delikatnie na mokro, żeby się zaklikiwała i zostanie wykończenie. Zawsze jak wybijam otworki do szycia, to podkładam skórę, żeby mi się na tylnej stronie na licu nie odbijały kropki od deski. Taki myk. Do łuków najlepsza jest dwójeczka, żeby można było ładnie zakręcić. O. Normalnie, gdyby to była pochwa do noża, dałbym tu jeszcze ramkę. Ale że tutaj nie ma ostrza, więc ramka jest, wydaje mi się, zbędna. Niepotrzebnie by pogrubiała pochwę. Jest niepotrzebna. Jej nie ma. A, jeszcze ważna rzecz. Czy ważna? Każdy, kto to będzie robił, to sobie pewnie to uzmysłowi. Jak robicie otworki, to warto pilnować, żeby widelec szedł prostopadle. Ale to logiczne, nie? Nie będzie szedł prostopadle, to z drugiej strony wtedy te otworki zatańczą gdzieś tutaj. A jak będzie szedł prostopadle, to będą równe po obu stronach. So simple.
Otworki wypukane. Możemy szyć. Jak przyszywam szlufkę czy coś, to szyję z ręki, ale jakby przyszywam, szyję coś dłuższego, to szyję na kobyłce. Zaraz Wam pokażę. Kobyłka powoduje, że można sobie szyć szybciej, szyć równiej i tak naprawdę ludzie nie zwracają na to uwagi, ale szycie na kobyłce, czy przy użyciu kobyłki, przy trzymaniu w kobyłce materiału szytego, jest dużo, dużo prostsze i dużo ładniej wygląda szew. Możesz się przywitać, jak chcesz, tak. Powiedz cześć, Piotrek.
Cześć Piotrek.
<laughs> Bo EDC Kanciapa to jest jedyny sklep chyba na świecie. Przestań mnie tam pukać, się mówi. <laughs> To jest jedyny sklep na świecie, do którego ludzie przychodzą na kawę, ale to jest tak.
Na kawę.
Przychodzi se taki Piotrek i se zrobi kawę, jeszcze mi zrobi. Więc to jest...
Ej, przecież nie chciałeś kawy.
Nie chciałem, bo jeszcze mam, ale to nie mówię o teraz, tylko w ogóle. Chodzi o...
Gdyby ktoś chciał wpaść na kawę, to my zapraszamy tutaj.
<laughs> Piotrek zrobi.
Ja zrobię.
Ty weź, spadaj, jo, bo będą przyłazić zamiast do kawiarni. Jak ty.
A, everyday kawiarnia.
<laughs> Everyday kawiarnia. Tak to wygląda, proszę Państwa. Najwspanialszy ten sklep na świecie. EDC Kanciapa.
Marek stawia.
Jo. Z renty. <laughs> Cicho, bo tu nagrywam zakończenie szwu. Proszę bardzo. Jak dojechałem do ostatniej dziurki, to będę się cofał o 3, żeby się nie wydziewało, nie cudowało. I zaraz wam pokażę, jak zakończam szew. Zakończam. Enduję szew. O, i teraz jak się cofnąłem, o 4 dziurki się cofnąłem tak naprawdę. O 3, 6, żeby mieć pewniaka. To wbijam tu igłę i wychodzę między warstwami skóry, żeby później sobie nitkę przypalić i ją schować szydłem do środka, żeby nie było śladu po zakończeniu szwu. O, jak mi się uda, to pokażę. O. Trzeba sobie pomóc czymś twardym, bo widać? Widać chyba. Chyba widać. O. I to. Tu z jednej strony, z drugiej strony zrobię to samo, wtedy tu przypalę. Może pokażę. Cicho. O. Tak. No nie dadzą pracować, no nie dadzą. Zawsze ktoś przylezie i nie da popracować, nawet filmu na YouTube'a nakręcić.
A, najgorsze te łyse grubasy, to się tam zawsze na kawę wtelepie, nie?
<laughs> Nie no skąd? Przyszlifujemy to, co tu zostało po nitkach stopionych.
Kurde, dobrze ci wychodzą te filmy.
<laughs> Tak, dziękuję, Piotrek. <laughs> Bardzo się cieszę. Cieszę się, ziom, że tak o mnie myślisz.
To się wytnie.
Nie wytnie się. Pochwałka od Piotrka. Dobra, poszła pochwałka. Zszyte jest. Ładnie zszyte jest. Na końcu ją objadę kamerką, to sobie zobaczycie. Teraz co? Pofarbujemy krawędzie. Krawędzie już są przeszlifowane. Zawsze szkoły są różne. Ja zawsze jak farbuję krawędzie, to farbuję ciemniejszym kolorem niż kolor, w którym robiłem pochwę. Bo tak mi się podoba po prostu, jak krawędzie są ciemniejsze. Więc biorę czekoladkę akurat. O. I sobie farbuję po prostu. O, ładnie wygląda. Dobra. Aha, jeszcze ją zmoczymy i trochę na mokro odgnieciemy. O, idę po gąbkę. Dobra. Mamy pokolorowane brzegi. Bierzemy piłkę. Mam nadzieję, że pasuje. O, ładnie pasuje. Ale żeby nie latała, to ją troszkę uformujemy na mokro. Do tego celu wykorzystam gąbkę. Farba olejowa powoduje, że ta skóra tak już nie przyjmuje wody. Że jak będzie zabezpieczona, to w ogóle nie będzie przyjmować, ale troszkę ją zwilżymy i będziemy... Można później, jak już sobie uformujecie skórę, to można sobie ją na przykład podsuszyć suszarką do włosów chociażby, opalarką delikatnie można, żeby przyspieszyć cały proces. O, ale my tutaj wykorzystamy, też mam suszarkę do włosów, więc w razie czego to... O! Tutaj to formowanie nie będzie trzymało jak kydeks, ale będzie trzymało ją wystarczająco pewnie, żeby nie trzeba było się stresować, że coś jest nie halo. Dobra, teraz w czasie jak będzie sobie schła, to sobie przypalę krawędzie. I mamy co? Mamy pochwę. Mamy przypaloną krawędź, proszę bardzo. O. Po tym też można poznać, czy ktoś się starał przy robieniu pochwy, czy nie, jak są przypalone krawędzie. Gładkie. Będzie widać coś? O. O. A wszystko zależy od tego, jak bardzo się postaracie przy szlifowaniu krawędzi, to prawda. Zawoskujemy, dołożymy szlufki. Szlufkę taką, szlufkę po prostu, żeby można było... O, pokazuję.
Pyk. Szlufka. Jeden zatrzask jest na to, żeby trzymać ramkę. Pyk. No i dwa zatrzaski są po to, żeby się nie odpinało z paska. Tu wejdzie 50 mm. O. I tak będzie wyglądać, jak będzie dyndała przy pasku. A można sobie też odpiąć tą szlufkę. Można sobie odpiąć tą szlufkę i założyć bezpośrednio na to. Zależy, czy ktoś lubi nosić wyżej czy niżej. Czy lubi jak mu bimba, czy lubi jak mu nie bimba. Co? Woskujemy, ale może palcem zawoskuję, a nie woskiem do siodeł. O, takim czymś. Kupiłem sobie na zlocie knivesów od Juchcika. Więc zawoskuję, podgrzeję troszkę suszarką, żeby ładnie wciągnęło woski. I pochwa gotowa na gomboja. Także jak już będziecie oglądać reckę, część materiału mamy nagrane, więc część recki będzie jeszcze bez pochwy, a finish będzie już z pochwą. Jestem zadowolony, super wyszło. Tak wygląda. Zaraz będzie z bliska. Trzeba uczciwie. O, dobra, to wyjmiemy, żeby nie upaćkać. I tak wygląda gotowa. O, i z drugiej strony. Jeszcze wosk tutaj, ale to musi wsiąknąć ładnie. O. Pochwa nabrała ładnego kolorku brązowego. Ściemniała troszeczkę, to też o tym trzeba pamiętać, jak będziecie malować, że po wosku, po wykańczaczu jakimś, to ona zmieni kolor. Ale jak podeschnie, wtedy pewnie jutro znowu troszeczkę wyjaśnieje, więc będzie ok. Mi się podoba. Mam nadzieję, że Wam też. Uwaga, commercial. Jak ktoś nie umie albo nie chce mu się, aby chciał pochwę z Bushcraft Polska, to zapraszamy, proszę. O. Na EDC LeatherWorkshop też zapraszamy. To będziecie mogli popatrzeć na bieżąco, co robimy. I pozdrawiamy.